Jesteśmy mostem między tym, co wiesz, a tym, co boisz się powiedzieć. Prawdziwym ostoi znakiem. Mm.
Mogę powiedzieć. Na koniec mogę powiedzieć dzień dobry.
Cześć.
Marek Pokła się kłania. Witam Cię, Jureczku.
Witaj.
Witam Cię, Jureczku, witam wszystkich pozostałych, których nie znam. Ja dołączyłem do naszej rozmowy troszeczkę później, bo tak się złożyło jakoś. Dlatego w przedmiocie tych zmian legislacyjnych, o których mówiliście, nie mogę się wypowiedzieć, bo po prostu ich nie znam.
Mhm.
Natomiast z naszej rozmowy nasunął mi się jeden mały wniosek. Otóż chyba to z Twoich ust padło, że ktoś tam w ministerstwie powiedział, że ma niezbyt dobre zdanie o mediatorach z uwagi na to, że mediatorzy są bardzo słabo merytorycznie przygotowani, przygotowani do, swojej, do pełnienia swojej funkcji. I moje jedno zdanie. I mają rację.
No mają.
I mają rację.
Jasne.
I mają rację. Jesteśmy słabo przygotowani jako my, jako mediatorzy do pełnienia swojej funkcji. Bez względu na to, czy jesteśmy z wykształcenia prawnikami, czy mamy inne wykształcenie, które jest tak samo potrzebne. To trzeba powiedzieć szczerze, że poziom, który reprezentują mediatorzy, uprawnia ministerstwo i sądy do tego, aby mieć o nas złe zdanie i aby nas nieco lekceważyć. Zwróćmy uwagę, ilu jest mediatorów wpisanych na listę mediatorów stałych.
Wszystko jest jasne, Marku, tylko ja bym chciał cię zapytać, po dwudziestu latach warto sobie zadać pytanie, kto za to odpowiada. Według ciebie kto za to odpowiada?
Kto za to odpowiada? No na pewno mamy, mamy ogromny tutaj problem z tym, jak powinni być kształceni mediatorzy. Ja z takimi pytaniami zwracałem się do bardzo wielu już osób. Myślę się na ten temat kiedyś wypowiedzieć może, jakie są pożądane zmiany w procesie kształcenia mediatorów. Otóż, co na chwilę to wiemy. Zdania są bardzo podzielone. Są osoby, które są, mówię o tych beneficjentach przedostatnich, prawda? Którzy mówią, powinno wprowadzić się aplikację mediatorów. Inni mówią zupełnie coś innego. Absolutnie żadnej aplikacji. To powinien być żywioł społeczny. Ważne jest nie tyle przygotowanie merytoryczne, prawnicze, ile jego predyspozycje osobiste, prawda? Stąd też mamy tutaj ten dylemat. Czy mediatorami winni być raczej radcowie prawni, czy adwokaci, bo to środowisko w tej chwili coraz bardziej dołącza do nas mediatorów nie pełniących tej funkcji adwokatów czy radców prawnych, czy raczej w kierunku, w kierunku osób, które mają szczególne predyspozycje własne, bądź psychologów, psychiatrów, pedagogów i tak dalej.
Faktem jest jedno, czy mamy jakąkolwiek weryfikację w tej chwili mediatorów, na przykład jakiś systematyczny cykl szkoleń? Nie mamy. Kto za to odpowiada? Na pewno już nie my. Oddolnie. Ktoś powinien jed...
Ale po, poczekaj, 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 Marku. Ja Krzysztofa pozdrawiam, bo Krzysztof nas już opuszcza, ale odpowiedz mi najpierw na pytanie, kto za to odpowiada, że mamy taki stan.
Posłuchajcie.
No.
Posłuchajcie. Mediacja jakby nie była, to już jest część znacząca, znaczący udział w całym procesie, jakim jest rozstrzyganie sporów pomiędzy ludźmi. To jest już udział.
Marku, kto odpowiada za ten stan? Kto odpowiada za to, że mediatorzy są nieprzygotowani?
Na to bym patrzył dwustronnie. Można powiedzieć, że troszkę my, ale tylko troszkę, ale tylko troszkę, bo moglibyśmy w jakichś tam formach, na przykład takich spotkań czy innych, zrobić sobie wymianę doświadczeń. Ale myślę, że przede wszystkim jest jakiś generalny błąd w procesie kształcenia mediatorów, którego nikt do tej pory nie przezwyciężył. Może przydałby się jakiś pomysł, jakiś pomysł, jak powinno wyglądać kształcenie mediatorów. Na przykład, no może każdy mediator powinien odbyć jakieś szkolenia cykliczne, jakieś szkolenia cykliczne, które by doskonaliły jego warsztat. Spotykam się z sytuacjami, że mediator powinien popraktykować na przykład w sądzie. Takie też opinie były.
Dobrze, Marku, a gdzie ty, gdzie ty mieszkasz, jeśli mogę zapytać?
Lublin, znamy się.
W Lublinie. Znamy się, tak. Mirek napisał, że odpowiedzialni są mediatorzy, ale Marku, yy, yy, znaczy mnie się wydaje, że ta odpowiedź jest retoryczna. Od, od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego ministerstwo wzięło, już ci Iwonko dam głos, ministerstwo wzięło całą odpowiedzialność, centralizując mediację. I według mnie ministerstwo jest odpowiedzialne za to, że rozkradli pięćdziesiąt milionów przeznaczonych na mediację. I że nic z tego nie wyszło.
Nie znam tematu, dlatego się tej materii nie wypowiadam.
No. Natomiast pytanie jest w takim razie, jak to uzdrowić, to ja bym, wiesz, ciebie retorycznie znowu zapytał, kto miałby taką aplikację prowadzić? Kto miałby takie aplikacje realizować? Konia z rzędem, jeżeli ktoś mi pokaże, że ministerstwo ma wiarygodność i kompetencje pozwalające na to, żeby taką komisję stworzyć. Oni mają cztery kwalifikacje i chcą się z nich wycofać, bo one po prostu nie działają. Iwonka chciała coś powiedzieć. Proszę, Iwonko.
Tak, tutaj Jerzy, tak jak słusznie zauważyłeś, że mediacja, którą ja skończyłam, wspólnie zresztą z Marzeną, to była już, tak to podsumowałeś, no to już dosyć dawno. Natomiast próbowałam sobie przypomnieć, kiedy to było, no niestety, nie bardzo mo- mogę sobie, sześć lat temu, osiem.
dwa tysiące dawniej, dwa tysiące chyba szósty rok.
Tak, natomiast ja od tamtej pory cały czas się kształcę, dlatego ta mediacja to jakby był początek tego, co ja chcę robić, bo skończyłam i prawo cywilne, i psychologię, i psychotraumatologię, masę różnych że tak powiem, kierunków, żeby sobie wyrobić pewne kompetencje, żeby wyrobić sobie pewne zdanie. Dla mnie mediacja to w głównej mierze, tak jak teraz piszę akurat pracę magisterską na ten temat, to jest empatia.
Mhm.
I, i, i to dobrze wykształcony mediator, czyli jak? Jeżeli chodzi na przykład o mediacje rodzinne, czyli jak?
A rozmawiałeś z Marzenką na ten temat?
Z Marzenką nie. Ja jestem, ja z Marzenką się rozstałyśmy po studiach. Ja nie miałam z nią kontaktu.
To porozmawiaj z Marzenką, czego ona doznała w kontakcie z nami, bo mieliśmy taki bardzo długi okres, kiedy współpracowaliśmy i ona ci odpowie za pierwszy pakiet, na pierwszy pakiet twoich pytań.
Mhm.
To cię dręczą.
Mhm.
A ja chętnie pomogę, żebyś, żebyś na rynku mediacji się znalazła, jeśli, jeśli masz wystarczającą determinację. To znaczy, tak jak deklaruję spotkanie w Zambrowie, tak wiesz, tak od dawna już z Marzenką planujemy, żeby się spotkać, no to może sobie znajdziemy jakiś czas na, na pogadanie. Wpisz, Iwonko, w komentarzu telefon do siebie albo adres mailowy, to, to się po prostu dogadamy. Spotkamy się, bo, bo jest o czym po prostu rozmawiać. Ja uważam, że teraz po tych spotkaniach, które zaaranżował Rafał, w którym brał udział Mirek Urbaczewski w Warszawie, to to jest, można powiedzieć, dobry prognostyk. Po raz pierwszy dla mnie to jest miłe zaskoczenie, że sądy warszawskie pokazują bardzo ciekawą nową perspektywę i wydaje mi się, że gdyby coś takiego zastosować właśnie czy w Zambrowie, czy w Gdańsku, a dotyczyłoby po prostu budowania pewnego podmiotowego traktowania mediatorów i rozmowy na temat tego, jaki model byłby najbardziej efektywny, to myślę, że to przyniosłoby dobry efekt.
To znaczy, tak jak, i przepraszam, że wchodzę w słowo, tak jak w ocenie prawników nam, jako psychologom, pedagogom, doradcom brakuje pewnych kompetencji, tak w naszej ocenie, bo już nieraz sobie na ten temat rozmawialiśmy, brakuje tych kompetencji takich o podłożu typowo psychologicznym, na przykład palestrze. No takie jest moje zdanie, mam do tego prawo.
Tu się zgadzam, zgodzę.
Natomiast i tak, że sędziowie nie mają w toku studiów na przykład podstaw psychologii, podstaw pedagogiki, co potem się odbija w tej, w tej pracy na przykład z rodziną, z dziećmi i tak dalej, i tak dalej. Teraz się może to zmieniło, jak mówię, ja przez trzy lata nie interesowałam się mediacją, byłam zupełnie na, na co inne, że tak powiem, skierowana, dlatego, dlatego na spokojnie chcę sobie do tego wrócić, ale, ale, ale no takie jest moje, dlatego pytanie moje brzmi: wykształcony, przygotowany mediator, czyli jaki?
No to odpowiedź jest bardzo prosta. Jola by ci odpowiedziała na to pytanie, bo ona już została tak przemaglowana, że ona doskonale wie, o co chodzi.
Mhm.
To mam odpowiedzieć?
A to proszę.
A jak chcesz, to proszę bardzo. <laughs>
Wie, co robi, kiedy robi i po co robi.
Brawo. <laughs> <laughs> Brawo! Dla Iwonki,
To myślę, że się nadam. No.
dla Iwonki jeszcze to czarna magia, ale Iwonko, wpisz telefon albo adres mailowy, to się dogadamy, umówimy się z Marzenką na spotkanie i zrobimy spotkanie w sądzie okręgowym.
Tak. Dobrze.
Mirek przyjedzie, bo on jest z Bydgoszczy, to ma niedaleko. Rafał może przyjedzie, opowiedzą chłopaki, co tam w Warszawie się dzieje, jaka praktyka. Ale ja jestem ciekawy, korzystając już, bo trochę przekroczyliśmy czas, ale chciałbym Marka zapytać, Marku, co w tym Lublinie się dzieje? Bo tam same tutaj sygnały, jakie wielkie sukcesy u was.
Tacy po prostu jesteśmy.
No ale co się dzieje?
<laughs> Nie, nie, nic się szczególnego nie dzieje w tej materii, ale wydaje się, że rzeczywiście Lublin jest dość aktywnym środowiskiem, jeśli chodzi o mediację i że jest ich troszkę więcej może niż gdzie indziej.
Opowiedz no.
Także natomiast nie zauważam, że coś się działo szczególnego, takiego, co by się nadawało do, do wyróżnienia Lublina na tle, na tle innych, że tu się dzieje inaczej. Tak samo jak wszędzie. Tak samo jak wszędzie, ale chyba jesteśmy może troszeczkę aktywniejsi, może sędziowie patrzą na nas troszeczkę inaczej, dostrzegają te korzyści z mediacji. Także chyba tylko tyle.
Słuchajcie, mam nadzieję, że po dzisiejszej korespondencji i prośbie do pana ministra i ministra Myrchy będzie jakaś odpowiedź w ciągu tygodnia. Jesteśmy w bardzo, bardzo zadaniowym etapie i wydaje mi się, że to buduje rynek dla nas wszystkich. Ci, którzy chcą iść w kierunku właśnie budowania takiego prestiżu zawodu i kompetencji i rozwijania rynku i wspólnego działania, no to mają szansę. To jest dobry moment i było, to jest chyba właściwy moment na właściwe decyzje. Pierwszy raz. Ale one odbywają się według mnie na poziomie sądów. To znaczy nie spodziewam się jakiejś rewolucji na poziomie ministerstwa. Nie wydarzyło się nic przez siedemnaście miesięcy, więc i teraz się nie wydarzy. Co najwyżej możemy próbować zrozumieć, w jaką stronę oni idą. Ale to nie jest przeszkodą, jak, do, jak, pokazuje, jak pokazują sądy warszawskie, to nie jest żadną przeszkodą do tego, żeby robić swoje. I ja rzeczywiście jestem bardzo uradowany spotkaniem, szczególnie tym drugim praskim i chyba Mirku i, Krzyż, i Rafale potwierdzicie to, prawda, że to było naprawdę dobre spotkanie. Widać, że...
Jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony, też taka pozytywna energia od tej koordynator biła wręcz i, i zapał do tego, naprawdę i, i pomysł, i jak, i chęć, i naprawdę.
No więc jeżeli jej nie pomożemy, to, to ona może stracić zapał za jakiś czas, bo po prostu nie ma kim, na kim bazować. Czy coś na koniec, Mirku?
Nie, bardzo dziękuję za udział.
Bardzo dziękuję. Rafale, coś na koniec?
Nie, również dziękuję bardzo. Bardzo mi było.
Iwonko Zambrowska, coś chcesz powiedzieć na koniec?
Nie, nie dziękuję.
Iwonko Wejherowska.
Chciałam podziękować za dzisiejsze spotkanie, no i życzyć wszystkiego, co najlepsze.
Bardzo dziękuję. Jolu, coś na koniec?
Pięknie i wesołych świąt.
Bardzo dziękuję. Wesołych świąt. Dawno się nie słyszeliśmy. Bardzo się cieszę z tej naszego spotkania. Marku, coś na koniec?
Tak, bardzo ważna sprawa. Zdrowia, szczęścia i pomyślności na święta i po świętach także. Wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję. Trzymajcie się w takim razie. A informacje i zaproszenia wyślemy nowe, także dobrego wieczoru.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za spotkanie.
Dziękujemy. Pa.
Dziękuję.
Jesteśmy mostem między tym, co wiesz, a tym, co boisz się powiedzieć. Prawdziwym o stoi znakiem. Mm.